Juniorskiej. Pojechała Natalka. Najwyższa pora, żeby przełożyć te mistrzowskie sukcesy na grunt seniorski. Katarzyna Zaroślińska, dwukrotna zdobywczyni Pucharu Polski, najpierw z Budowlanymi Łódź, potem z Tauronem M K S, reprezentantka kraju, dwukrotna brązowa medalistka z Uniwersjady i Plus Ligi Kobiet w poprzednim sezonie. Kolejna siatkarka Joanna Staniucha-Szczurek, dwukrotna mistrzyni Polski, dwukrotna zdobywczyni Pucharu Polski, trzykrotnie sięgała po brąz w rozgrywkach ligowych. Krystyna Straż, zapraszam, jedna z najlepszych libero w Polsce, reprezentantka kraju, jedyna wychowanka aktualnie broniąca barw M K S u. Przeszła z M K S-em drogę do Pucharu Polski, dwukrotnie sięgała po brąz Mistrzostw Polski. Elżbieta Skowrońska, doświadczona przyjmująca, w której dorobku brakuje w polskich rozgrywkach tylko złotego medalu i mamy nadzieję, że zdobędzie go w barwach Tauron M K S Dąbrowa Górnicza. Iwana Plchotowa, czeska środkowa, etatowa reprezentantka Czech, Mistrzostwo Polski osiągnięte z Muszynianką, Puchar Polski z Tauronem M K S. Waldemar Kawka, trener Tauron M K S Dąbrowa Górnicza, brawo! Kierownik Leszek Rus, fizjoterapeuta Jacek Stychno i Łukasz Filipecki, trener przygotowania motorycznego. Sztab szkoleniowy już wyruszył, ale dziewczyny pojawią się za chwilę na nowej. Maja Tokarska, brawo! Joanna Staniucha-Szczurek, brawa nie słabną, moi drodzy. Katarzyna Zaroślińska, Iwana Plchotowa, Krystyna Straż, dolny rząd od prawej, Magdalena Śliwa, Joanna Kaczor, Milena Stakiotti, Natalia Nuszel, Krystyna Straż i sztab szkoleniowy po lewej stronie.
Ej, hopie.
Kochani, one już były wyczytane pojedynczo. To jest drużyna Tauron M K S Dąbrowa Górnicza, a to są wasze brawa!
Tak jest.
Sezon dwa tysiące dwunasty dwa tysiące trzynaście przed nami, koszulki z numerami w dłoniach. No pięknie się dziewczyny prezentują, będzie piękna fotka, połączenie siatkówki z kolarstwem.